Zajebiście, kurwa, chłopie, chodzisz na BS i może, jedyne za czym możesz się schować, kurwa, to za swoim, kurwa, wkurwieniem.
Brzuchem.
Swoim brzuchem, kurwa, za bronią możesz wstać. Tak jak <laughs> jedyne za czym się, kurwa, schowasz, to nie wiem, za kulą, która ci trafiła.
Ale pierwszy dzień pamiętam, jak ten train wszedł, wszyscy, o kurwa, będziemy napierdalać traina.
Cię wyjebiesz, położysz.
Po jednym meczu w życiu tej mapy nie zagram.
No oni zjebali tą mapę. No, train był spoko, bo mogłeś, kurwa, obejść przeciwnika na milion sposobów na bombsite. To było fajne. A teraz? To ty, kurwa, obejdziesz powietrze?
Już idą pedały. Dobra, Ash. Pierdalaj, kurwa, pedale.
Co, jakiś remake jeszcze, co?
Chyba retake'i będą z tą ekipą.
Spellmate.
Pierdalaj.
Dobra.
Okej.
Dobra, kurwa, jazda na tą rampę, ja ich kasuję.
Jedziemy, kurwa, z nimi tam.
<laughs>
To są pedały, oni mida pójdą.
You are mega, omega.
Myślałem, co odpierdala już pies.
Zielony, co to odpierdalasz? Dawaj run boost. No i na solówę już dostał na pizdę. Oj, oj, oj. Dobra, Tello, siema.
Ale zajebista nożówka, panowie.
Ale oni wezmą tero.
No bo terror łatwiej się zaczyna.
No tak, po terro łatwiejsze nożówki. Dlatego wygrali.
No bo to terroryści to na pewno mają obycie z maczetą.
<laughs> No tak. Ale z maczetą w dupie czy w
Dobra. Ja
No git.
ręce?
idę się wypierdalać, ja idę mi raz, tylko zasmokuję okno.
Dawaj go Q. Ale jeszcze może typowi łapsze rozjebać tam idzie, co ty?
Ja w ogóle nowego smoka się nauczyłem na okno też.
No, to odpalił, kurwa.
Szmati!
I się masz Mati.
Rubeka, no bita trzeba rozjebać, dawaj, dawaj, dawaj.
No ja pierdolę, wszyscy mi idą na tego mitka.
Po głowie jest.
No i elo.
Co dalej, kurwa?
Dostał...
Downy.
Jeszcze hita w ciało dostał.
On tam z 10 HP ma.
No, co za cfel.
Brawo.
Leży.
Idziemy do B czy do A? Dobra, gdzie, dawaj B, dawaj B, dawaj B, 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 B. Ja plantuję na standard.
Kurwa.
CT.
C,
Do kuchni wszedł.
Kuchnia wchodzi.
Graj slow. Graj slow, graj slow. Weź się schowaj za Edwardem, bo zostaj za Edwardem. Ja ci będę dawał info. Jest u mnie auto?
Widział cię, uważaj. <clears throat>
Dobra, nie ma czasu, idę do ciebie.
Oj, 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 oj.
Co kurwa?
Zaraz ci odpiszę. Mam ważną rundę w CS-ie.
Z kim piszesz, Pawuś?
Teraz ci odpiszę za 15 minut.
Moją przyszłą niedoszłą. Nazywa się Mikołaj.
<laughs> Aha, rozumiem.
Gokiu daje ci kurwa lampkę, jadymy.
A, no, no. A widzisz, gdzie ja jestem skierowany, chłopie?
Rybakkę jedź też.
No to ja Pawuś flesza daję, kurwa, losowego.
Dobra.
O, jak ja kurwa fucking idiot.
Poszedł.
Pod drewnem jeden. Leży.
Gala.
A, rybaka kurwa. Co on sobie myśli?
A! Lagi mam jakieś, kurwa, znowu.
Szybkie B? Gokiu.
Szybko się chcesz wyjebać? Spoko.
No mam baka, to nie chcę się z tym kurwa gówno grać już.
Możecie mi dwa smoki w corner rzucić. Możecie wjeżdżać. Wiecie gdzie, nie?
Który corner?
Corner kurwa.
Jak tam wychodzi, jak tam idziesz? Ja spinguję miejsce.
Nie, no ja mam kurwa. Zaraz wyłączam tego streama.
Tutaj.
Co jest, kurwa? Dobra, ja nie jestem w stanie grać w grę.
Poszły. Flashuję.
Spalił się na foreście chyba.
Po głowie! Nice. <clears throat>
Paka? A ja mam pakę, dobra, sorry.
Smoka dorzuć Urbi. Na galę. Bo się kończy.
Jeszcze nie, 10 sekund minęło.
Możecie chować chyba.
No tak, padam chyba.
Dobra, nam idzie łapka.
Kurwa, Urbi, mów szybciej info.
No jak mi ja zginąłem i od razu.